Witajcie kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Bazyliki Świętego Jerzego w Kętrzynie. Często pytacie mnie, jak zacząć od nowa, jak rozpocząć swoje życie duchowe z Panem Jezusem. Odpowiedź jest bardzo prosta. Przyjść do źródła, a tym źródłem jest Jego realna, prawdziwa obecność. Znajdujemy się przy tabernakulum, tutaj akurat jest dosyć specyficzne. I teraz warto sobie zadać pytanie, czy ja wierzę w to, że tu prawdziwie i realnie jest obecny Chrystus? Oczywiście podczas mszy świętej mamy do czynienia najpierw tylko z chlebem oraz z winem, ale po słowach konsekracji, kiedy ksiądz mówi: uświęć te dary mocą Ducha Świętego, jest ta prośba, żeby Bóg mocą Ducha Świętego przemienił te dary w realnie obecnego Chrystusa, gdzie uobecnia się ofiara, męka, śmierci, zmartwychwstanie Chrystusa, Jego wniebowstąpienie oraz zesłanie Ducha Świętego. Czy jest we mnie wiara, że On chce mi siebie dawać, że On chce mnie umacniać, że On jest tu w sposób najpełniejszy obecny i nie mogę pozbawiać się tej łaski? Najpierw warto odpowiedzieć na to pytanie.